Czujesz, że Twoja twarz wygląda na zmęczoną nawet po dobrze przespanej nocy? Masz wrażenie, że rysy się zapadły, policzki opadły, a spojrzenie straciło blask? To nie wina wieku ani zmarszczek. To, co naprawdę wpływa na ten efekt, dzieje się głębiej, w Twoich mięśniach, powięziach, kościach czy nawet Twojej postawie ciała. Cześć, nazywam się Dominika Pyragius i pomagam kobietom odzyskiwać naturalne piękno twarzy dzięki głębokiej pracy z twarzą i z ciałem. W tym filmie pokażę Ci, jakie mechanizmy sprawiają, że twarz wygląda na zmęczoną i jak możesz to zminimalizować, a nawet odwrócić. Zmarszczki to efekt uboczny. To, co naprawdę zmienia wygląd twarzy, to struktura P O T. Po pierwsze, hipertonus, czyli nadmierne napięcia mięśni, przez co mięsień nie kurczy się i nie rozkurcza prawidłowo, w następstwie skraca się, a skóra traci podpór, marszczy się i opada. Dwa. Zapadanie i cofanie się kości. Zbyt szybka resorpcja kości czy napięcie w kościach twarzoczaszki to wszystko postarza szybciej, bo znowu skóra traci podpór, a twarz proporcje. Trzeci problem to przygarbiona postawa oraz wpływ taśm mięśniowo-powięziowych biegnących od czubka palca do czubka języka, które bezpośrednio wpływają na owal czy zmarszczki na czole. Cztery. Opuchlizna, czyli zaburzenia w drenażu limfatycznym powiązane z postawą. Gdy limfa jest w stagnacji, fizycznie obciąża skórę i ją starzeje. Zwróć uwagę na dolinę łez, kąciki ust czy linię żuchwy. One zmieniają się, zanim pojawi się choć jedna zmarszczka. Badania pokazują, że przewlekłe napięcia mięśni mimicznych i żucia, szczególnie żwaczy, są silnie skorelowane z obniżeniem napięcia skóry i zmianą owalu twarzy. Trzy najważniejsze elementy pracy to po pierwsze masaż głęboki twarzy, działa jak reset dla Twoich tkanek. Uwalnia nadmierne napięcia mięśni, poprawia mikrokrążenie i przywraca objętość w strategicznych miejscach twarzy. Usprawnia również przepływ limfy, co jest bardzo istotne. Drugie rozwiązanie to praca z postawą. Zamknięta klatka piersiowa i skrócona szyja. W takim stanie, spędzając większość dnia, tkanki twarzy będą opadać i obwisać z roku na rok bardziej. Otwórz klatkę piersiową, uwolnij z restrykcji łańcuch mięśniowo-powięziowy, by tkanki twarzy nie były ściągane w dół, przez co opada owal. Trzecie rozwiązanie to świadome rozluźnianie, czyli układ nerwowy steruje naszymi mięśniami i dopiero kiedy go wyregulujesz, twarz może naprawdę odpuścić. Czasami jest to odcięcie się od bodźców przed snem, czasami ograniczenie scrollowania, czasami jest to detoks informacyjny, a czasami wizyta u terapeuty i praca z traumą. Pokażę Ci teraz dwie techniki pracy z okolicą żwacza i kości policzkowych, które unoszą środkowy odcinek twarzy, poprawiają owal i minimalizują zmarszczki nosowo-wargowe.
Ułóż kostki palców pod kośćmi jarzmowymi, zatop się w tkance i dodaj wibrację.
Ważny jest głęboki oddech i rozluźnienie żuchwy przez lekkie otwarcie ust. Ten masaż zrelaksuje mięsień żwacz, zredukuje napięcie w środkowej części twarzy i delikatnie ją uniesie. Wykonuj przez sześćdziesiąt sekund. W technice drugiej ułóż palec środkowy i serdeczny na skrzydełkach nosa i ruchem do boku zatop się pod kości jarzmowe. Palce powinny kierować siłę ciągłą około dwudziestu do trzydziestu procent w stronę skroni, czyli w kierunku unoszącym twarz, uwydatniając kości policzkowe i redukując efekt zmęczonej twarzy. Utrzymuj tak przez sześćdziesiąt sekund.
Podsumowując, jeśli masz wrażenie, że Twoja twarz wygląda na zmęczoną, to nie znak starzenia, to wołanie tkanek o uwagę. W moich kursach uczę, jak skutecznie pracować z twarzą i ciałem, by wyglądać świeżo, naturalnie i młodziej. W następny piątek dowiesz się, który z czterech typów starzenia twarzy masz i jak spowolnić starzenie precyzyjniej według Twojego typu. Jeśli spodobał Ci się ten temat, subskrybuj mój kanał, bo kolejne odcinki będą pełne technik i wiedzy o naturalnym odmładzaniu.